I ojciec się ten... Jarku, no a powiedz mi, jak to wygląda ta sytuacja z bezdomnością w Warszawie? Dużo bezdomnych?
Około 2000 statystycznie, ale to mało jest takich, którzy coś robią z życiem swoim, nie? Większość interesuje tylko butelka.
Także są problemy głównie alkoholowe, tak?
Tak, narkotykowe też.
I narkotyki i alkohol są głównymi przyczynami. I powiedz mi, czy dworzec centralny to jest takie główne miejsce, gdzie są bezdomni, czy są jakieś inne miejsca jeszcze, gdzie się gromadzą?
Nie tylko, na wschodnim też pan spotka, na zachodnim. No i tam, gdzie jest wydawana micha za darmo, nie? No to każdego dnia jest 5-6 posiłków. Naprawdę, ale ja nie chodzę na gotowe, bo to jest niehonorowe.
Aha, sam zbierasz i zarabiasz na tym.
Tak, tak. No z wyjątkiem niedzieli, no bo są wtedy skupy zamknięte i mam ręce związane.
No dobrze, a powiedz mi ten biznes puszkowy, jak płacą, za ile?
5 zł za kilogram, nie? I wstawia się na wadze. On jeszcze magnesem sprawdza, czy tam jakichś stalowych nie ma, bo nie każda puszka jest aluminiowa. No i co? Daje karteczkę, tyle i tyle, idzie się do kasy, odbiera się gotówkę. Na Szwedzkiej jest fajny skup, pozdrawiam chłopaków.
Tak, na Szwedzkiej, tak? Jest Praga Północ.
Tak, na Praga Północ.
A jak ty tam to zaniesiesz, ten wór?
No, wsiądę do tramwaju i pojadę.
Aha,
Przejazdy mam darmowe, dostałem z opieki społecznej kwita, mogą mi skoczyć.
aha. To jesteś biznesmen taki.
Mnie ktoś kiedyś powiedział, żyj tak, żeby na łożu po śmierci móc powiedzieć, kurwa, fajnie było i ja się tego trzymam.
Fajnie, Jarku. Powiedz mi, a jeżeli ktoś to ogląda i chciałby ci pomóc, jest na ciebie jakiś kontakt?
Można pieniążki wysłać na Nowogrodzką, Nowogrodzka 7, lokal 14, na moje nazwisko, Jarosław Bąk. Można z autobusem się skontaktować, MPP, numer telefonu 511 576 659. Nie, inaczej, 511 576 659, dobrze mówię.
To jest na ten autobus i tam cię znają, jakby co, to przekażą.
Tak. Tak. Pan Mateusz odbierze albo pan Dawid.